Raport z Ukrainy i rozmowy o Ukrainie na podróży bez paszportu. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mamy 25 maja, to już 91 dzień rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Siły rosyjskie prawdopodobnie zrezygnowały z wysiłków zmierzających do zakończenia jednego dużego okrążenia sił ukraińskich we wschodniej Ukrainie i zamierzają koncentrować się na Siewierodoniecku, tak informował w najnowszej analizie Instytut Badań nad Wojną. Ten sam instytut stwierdził, że rosyjskie wojska zamiast tego próbują zabezpieczyć mniejsze okrążenia, skupić się właśnie na Siewierodoniecku. Ta zmiana strategii pozwala na stopniowe postępy, ale kosztem rezygnacji z kilku zamierzonych linii natarcia i głębokiego okrążenia sił ukraińskich na wschodzie Ukrainy. Siły ukraińskie prawdopodobnie przeprowadzą również kontrolowane wycofanie się na południowy zachód od Popasnej w pobliżu Bachmutu, aby chronić ukraińskie linie zaopatrzeniowe przed ofensywą rosyjską na południowym wschodzie Bachmutu właśnie w obwodzie donieckim. O tym też mówił wczoraj Michał Nowak w krótkiej aktualizacji sytuacji z frontu. Zapraszam na ten odcinek. Ostatnie działania też ukraińskiej partyzantki w obwodzie zaporowskim nadal wywierają presję na rosyjskie siły, które kontynuują działania mające na celu właśnie wzmocnienie kontroli administracyjnej nad okupowanymi terenami. Rzecznik Ministerstwa Obrony Ukrainy stwierdził, że sytuacja na froncie we wschodniej Ukrainie jest teraz nadzwyczaj trudna i właśnie tam może rozstrzygnąć się wynik wojny. Szef regionalnych władz obwodu ługańskiego informował, że Rosjanie posuwają się we wszystkich kierunkach jednocześnie. To jest kierunek Siewierodonieck, w Hirskiej Hromadzie od strony Zolote i Katryniwka, w pobliżu Popasny od strony Komyszuwacha oraz Czarnobajewka, Biłochorówka. Droga Łysyczańsk-Bachmut jest całkowicie objęta ogniem wroga. Działają tam też już grupy sabotażowo-rozpoznawcze wroga. Sytuacja jest na granicy krytycznej. Rosja przywiozła tam szaloną liczbę żołnierzy, sprzętu, trzymają w pogotowiu helikoptery i ciężką broń, tak mówił szef władz. Teraz jest najtrudniejszy czas dla obwodu ługańskiego od 8 lat wojny. Wolny obwód ługański jest teraz jak Mariupol, przyczółek, który powstrzymuje atak. Kilka eksplozji zostało zgłoszonych przez naocznych świadków w Zaporożu. Dzisiaj rano alarm przeciwlotniczy w mieście rozpoczął się około 3:20 czasu lokalnego. Eksplozję podobno było słychać do 5 rano. Ukraińska operacyjna grupa taktyczna Wschód poinformowała na Facebooku, że w jej rejonie dowodzenia siły rosyjskie przeprowadziły 24 maja 3 ataki. Grupa twierdzi, że jej siły zniszczyły magazyn, w którym znajdowało się 180 rosyjskich żołnierzy, 2 czołgi, 5 bojowych wozów piechoty. Nexta potwierdza również informację o atakach na Krzywy Róg. Zniszczony został zakład właśnie przemysłowy, donosi regionalna administracja wojskowa.
Na obszarze Wołynia i Polesia 7 batalionów Sił Zbrojnych Republiki Białorusi nadal ma realizować zadania wzmocnienia ochrony granic białorusko-ukraińskiej. Nie minęła groźba nalotów rakietowych i powietrznych z terytorium Republiki Białorusi, tak podaje Generalne Dowództwo Sił Zbrojnych Ukrainy. Bardzo dziękuję. Dzisiaj krótki raport. Niebawem wracamy do aktualizacji z Michałem Markiem. Do usłyszenia.